Dzisiaj Dzień Mamy. Jak wiadomo, każda mama jest wyjątkowa, no bo jest nasza, bo się natrudziła w swojej matczynej miłości. I sądzę, że nie można się odwdzięczyć mamie za cały trud wychowania, opiekę i troskę, ale można być wdzięcznym. Można też jej podziękować za bardzo wiele rzeczy. I w naszych mamach każdy z nas pewnie dostrzega coś, co nas zachwyca tak bardzo szczególnie. A w Biblii jest taki bardzo wyjątkowy tekst o kobiecie idealnej. I można powiedzieć, że te słowa są pewnym wzorcem, który realizuje się w życiu bardzo wielu kobiet, również w życiu naszych mam. I znalazłem taki bardzo piękny komentarz do tego fragmentu, a zatem posłuchajcie. 22 cechy, 22 określenia, które na pewno dostrzeżecie też w swoich mamach. I może wsłuchując się w ten opis, zobaczcie swoje mamy, pomyślcie, słuchając o swoich mamach, i być może ten opis zrodzi jeszcze większą miłość, która też pozwoli wam wypowiedzieć dzisiaj jeszcze bardziej z serca kilka słów wdzięczności waszym mamom. Pamiętajcie też, że jest jedna wyjątkowa mama, którą dał nam Chrystus i która dba i troszczy się o nas, nawet jeśli nie zdajemy sobie z tego sprawy. Bardzo Was serdecznie witam. Księga Przysłów, 31 rozdział. Niewiastę dzielną któż znajdzie? Jej wartość przewyższa perły. Dzielność to jest w każdej mamie. To jest czasami skryte, ale odsłania się w takiej codzienności życia, w akcji życia. Dzielność, czyli pewna siła życia, pewna energia życia. I chociaż na pierwszy rzut oka może to nie jest widoczne, może to nie jest takie dostrzegalne, ale ta cecha jest czymś bardzo wyjątkowym. I ta cecha, dzielność, ona przewyższa perły. Ta cecha dużo cenniejsza niż perły. Co jest jeszcze tym skarbem nad perły? W tej samej księdze znajdujemy, że jeszcze mądrość jest cenniejsza od pereł. Dzielna i mądra mama cenniejsza nad perły. Serce małżonka jej ufa, na zyskach mu nie zbywa. Ufać to znaczy powierzać, zawierzać, to znaczy nie muszę wszystkiego sprawdzać. Na zyskach mu nie zbywa, to znaczy ona jest tak porządna, że niczego mi przy niej nie brakuje. Ufam, jak zaufam, to nie zabraknie mi przy niej tego, co najważniejsze. Nie czyni mu źle, ale dobrze przez wszystkie dni jego życia. To słowo czyni można przetłumaczyć, że jak coś robi, to robi do końca, wykańcza do końca i tak każdego dnia. To znaczy ona tak pracuje, że nie zostawia pracy w połowie, ale zawsze robi do końca.
O len się stara i wełnę, pracuje starannie rękami. Stara się, dosłownie można przetłumaczyć, szuka. Szuka tego, co jest potrzebne do zrobienia, szuka tego, co podstawowe. Bo len i wełna były podstawowymi materiałami, z których wyrabiano ubrania. A pracuje starannie, to znaczy pracuje z przyjemnością, pracuje z upodobaniem, nie z przymusu, ale że chce, bo widzi w tym wartość. To znaczy ona troska się z przyjemnością o to, co podstawowe w domu, bo widzi w tym wartość. Podobnie jak okręt kupiecki żywność sprowadza z daleka. Stała się jak okręt kupiecki, który z daleka potrafi sprowadzić jedzenie. Bardzo ciekawe, bo to znaczy, że ona stara się o to, żeby nikomu nie zabrakło niczego do jedzenia. Nawet gdyby trzeba było wybrać się daleko za morze na zakupy. Ale okręt kupiecki, czy okręty kupieckie raczej troszczyły się o sprowadzanie rzeczy luksusowych. Co to może oznaczać? To znaczy, że ona troszczy się, żebyś nie jadła, czy nie jadł byle czego. Wiadomo, że można jeść i jeść, a ona troszczy się o to, żeby ci smakowało. Zależy jej na tym, żeby to było też wyjątkowe. Wstaje, gdy jeszcze jest noc i żywność rozdziela domowi, a obowiązki swym dziewczętom. Dziewczętom nie w znaczeniu córkom, ale służącym, czyli mamy do czynienia z panią domu. Ale wstaje przed świtem, by tym domem zarządzać. Ona troszczy się o to, by ten dom ruszył każdego dnia. Myśli o roli, kupuje ją, z zarobku swych rąk zasadza winnicę. Myśli, czy kupić, czy nie kupić. No i w końcu kupuje, czyli ona jest bardzo zaradna. To jest bardzo piękna cecha wielu mam. Zastanawia się, kupić, nie kupić, wydać pieniądze, a może na coś innego. Przepasuje mocą swe biodra, umacnia swe ramiona. Czyli tak się ubiera, żeby to nie przeszkadzało w pracy, czyli ona jest bardzo praktyczna. Kieruje, rządzi i aktywnie uczestniczy w pracy, ale jest tym bardzo praktyczna. Już widzi pożytek ze swej pracy, jej lampa wśród nocy nie gaśnie. Widzi, dosłownie można przetłumaczyć, smakuje ten plon swojej pracy, czyli to, co robi, robi również dla siebie. A jej lampa wśród nocy nie gaśnie, to znaczy pracuje w nocy, nie tylko w dzień, czyli ona jest taka bardzo zapracowana. Wyciąga ręce po kądziel, jej palce chwytają wrzeciono.
Nie tylko pracuje na zewnątrz, ale i w domu, no bo milion rzeczy do zrobienia w domu każdego dnia. Czyli ona chodzi do pracy, ale również w domu dużo pracuje, bo w domu jest mnóstwo pracy do zrobienia. Otwiera dłoń ubogiemu, do nędzarza wyciąga swe ręce. Do tej pory byliśmy skoncentrowani na różnych wymiarach jej pracowitości, a teraz odsłania się kolejna jej cecha – hojność. Otwierać rękę w kierunku ubogiego to pomagać mu. Pomaga potrzebującym, jest wrażliwa na biedę innych, potrafi ją dostrzec, nie ominie potrzebujących. Dla domu nie boi się śniegu, bo cały dom odziany na lata. Ona nie boi się, kiedy przyjdzie zima. Wtedy nie było zwyczaju ogrzewania domu, trzeba było się cieplej ubierać. Ludzie trochę bali się chłodu, a ona się tego nie boi. Ten fragment, on mówi, że ona potrafi wiele przewidzieć, o wielu rzeczach pamiętać i przygotować się na to, co trudne. Sporządza sobie okrycia jej szaty z bisioru i z purpury. To są dosyć drogie materiały, bisior, purpura. Co to znaczy? Otóż to, że ona jest taką kobietą, która dba o najbliższych, dba o potrzebujących, ale dba również o siebie. Nie zaniedbuje siebie, jest bardzo elegancka. Dba o rzeczy konieczne, ale dba też o rzeczy, które nadają taki smak życiu, że jak na nią patrzysz, to myślisz, wow, jaka elegancka mama. W bramie jej mąż szanowany, gdy wśród starszyzny kraju zasiądzie. Znany, ceniony, uznawany, taki jest jej mąż. Ale dlaczego? Otóż cenią go ze względu na nią, no bo ona taka fantastyczna, że nawet męża szanują bardziej. To jej piękno sprawia, że inni lepiej się przy niej prezentują. Płótno wyrabia, sprzedaje, pasy dostarcza kupcowi. Ona pracuje dla domu, dla ubogich, dla siebie, ale robi wiele rzeczy też na sprzedaż. To znaczy wyrabia różne rzeczy i inni się też tym zachwycają, doceniają to, no bo to takie piękne i takie wyjątkowe, jak ona to robi. Strojem jej siła i godność, do dnia przyszłego się śmieje. Strojem jej jest siła, czyli pewna moc, pewien splendor. Ona jest pełna szacunku i to po niej widać. Spojrzysz na nią i widzisz tę godność. A do dnia przyszłego się uśmiecha, to znaczy ona nie boi się przyszłości, nie boi się o przyszłość, wie, że damy sobie radę.
Otwiera usta z mądrością, na języku jej miłe nauki. Na języku miłe nauki to znaczy ona przemawia z dobrocią i uczy przez słowa dobroci. Bada bieg spraw domowych, nie jada chleba lenistwa. To znaczy ona obserwuje uważnie, co się w domu dzieje, rozważa, przewiduje, zastanawia się, co trzeba dla domu zrobić. Ona jest tą, która czuwa nad domem i ceni sobie własną pracę. Powstają synowie, by szczęście jej uznać i mąż, ażeby ją sławić. Dzieci i mąż ją szanują i chcą ją uszczęśliwiać, sprawiać jej radość, bo ona w taki sposób dba o dom, że mąż i dzieci nie mogą tego nie widzieć, nie mogą się nie zachwycić. Ma męża, który ją szanuje i dzieci, które bardzo lubią i sprawiają, że ona jest szczęśliwa. Wiele niewiast pilnie pracuje, lecz ty przewyższasz je wszystkie. Wiele jest takich osób wspaniałych jak ona, ale ona przewyższa wszystkie. To jest super, bo dużo jest mam i są pewnie bardzo fajne, no ale nasza własna mama jest najlepsza, to jest oczywiste. Kłamliwy wdzięk i marne jest piękno, chwalić należy niewiastę, co boi się Pana. Wdzięk i piękno zewnętrzne są tym, co przyciąga, ale to z czasem też może się zmieniać. Ale jest coś, co jest bardzo trwałe. To jest szacunek do Boga. To tym trzeba się przede wszystkim zachwycić. Tego nie widać od razu, że ona szanuje Boga, że jest pobożna, że Bóg wiele znaczy dla niej. Tego nie widać, ale ostatecznie to całe piękno, to całe dobro, o którym było wcześniej, rodzi się z relacji do Boga, z tego, że ona Boga szanuje, że Bóg wiele znaczy dla niej, że Bóg jest źródłem tego piękna i dobra. Z owocu jej rąk jej dajcie, niech w bramie chwalą jej czyny. Ta kobieta pracuje dla całego świata, dla domu, dla ubogich, ale niech ma też coś z życia. Dajcie jej, to znaczy docencie ją, chwalcie ją w bramie, czyli publicznie przed innymi, bo taka kobieta, że wow, cały świat musi się dowiedzieć o jej pięknie. Nie zapominajcie chwalić ją. Myślę, że bardzo wiele cech, które tutaj padły, zostały wypowiedziane, że odnajdziecie w swoich mamach i miejcie się jak najlepiej. Wszystkiego dobrego. Pa, pa.